Cześć, te nagranie nagrywam 4K. Spróbuję wrzucić bezpośrednio z aplikacji na YouTube, żeby nie stracić na jakości. I teraz o czym chciałbym powiedzieć? Chciałbym powiedzieć o wałkach robionych przez szefów kompanii na żołnierzach szeregowych. O co w tym wszystkim chodziło? Żołnierz, kiedy szedł na bytowanie do lasu, zazwyczaj na krótki okres to były 3 dni. Zazwyczaj należało mu się wyprowiantowanie, którego nie dostawał. Oczywiście to było rozpisane, że niby tam było wydane, tak dalej, tak dalej, ale tego żołnierz w ogóle nie widział. Jak wiemy, w latach 96-97 było tak, że żołnierzowi należało się jedna lub dwie czekolady. Oczywiście tej czekolady, pamiętam raz, żeśmy dostali po pół tabliczki czekolady, gdzie tak naprawdę na dzień przypadała cała czekolada, a my to dostaliśmy za 3 dni. No po prostu takie były robione wałki na pieniądze, oszustwa. I to robił szef razem z dowódcą, bo dowódca po prostu dawał na to przyzwolenie, a szef po prostu robił co chciał. I też było tak, jak raz pojechaliśmy na działania bojowe Basio 97 w Bieszczady. Wtedy też mieliśmy wyprezentowanie. Każdy dostał takie dużą paczkę jedzenia w kartonie. To było na kilka dni, gdzie wcześniej szef już zdążył wyciągnąć wszystkie czekolady. Także no miałem na tym punkcie bzika tych czekolad jakiegoś. Dla mnie to tam jest dziwne, no jak, może nie wiem, może jakby mały to czekolady nigdy nie dostał, czy co, nie mam pojęcia, no. Ale te czekolady w każdym razie wyciągał. No jak żeśmy tam zajechali, to mieliśmy tylko same konserwy, jakieś tam suchary i tam inne te rzeczy. Gdzie później w tych Bieszczadach po 3 czy po 4 dniach prowiant się skończył i kolejne 2 dni byliśmy głodni. To jest normalka w wojsku, także wojsko ma doposażenie, ma wszystko, żeby zapewnić dla żołnierza wyżywienie i tak dalej, tylko po prostu kadra sobie na tym do kieszeni przycina na pieniądzach. No, wiadomo jak to jest zrobione. Na papierze wypisane, a wydane zupełnie inaczej, także tak to zazwyczaj wyglądało.
A jeżeli chodzi o nasze jednostki, to bardzo często były właśnie takie wyjścia w teren. Bardzo często były wyjazdy na przykład na skoki, były wyjazdy na Bieszczady, były wyjazdy na skałki, były wyjazdy do Zakopanego na narty. Z tym, że w Zakopanem to już mieliśmy wyżywienie zupełnie, można powiedzieć, cywilne, bo gotowały nam cywilne kucharki, bo to, co się działo na jednostce i jak ta kuchnia wyglądała, to jeszcze Wam opowiem. To chciałem Wam powiedzieć. No, trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.